Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowa, które posłuży jako podstawa rozważania, to słowa z objawienia świętego Jana z 3 rozdziału. Do anioła zbora w Filadelfii napisz, to mówi święty prawdziwy, ten, który ma klucz Dawida, ten, który otwiera, a nikt nie zamknie, i ten, który zamyka, a nikt nie otworzy. Znam uczynki Twoje, oto sprawiłem, że przed Tobą otwarte są drzwi, których nikt nie może zamknąć. Bo choć niewielką masz moc, jednak zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mojego imienia. Oto sprawię, że ci z synagogi szatana, którzy poddają się za Żydów, a nimi nie są, lecz kłamią. Oto sprawię, że będą musieli przyjść i pokłonić się Tobie do nóg i poznają, że ja Ciebie umiłowałem. Ponieważ zachowałeś nakaz mój, by przy mnie trwać, przeto ja zachowałem się w godzinie próby, jaka przyjdzie na cały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. Przyjdę rychło. Trzymaj, co masz, aby nikt nie wziął korony Twojej. Zwycięzcę uczynię filarem w świątyni Boga mojego i już z niej nie wyjdzie, i wypiszę na nim imię Boga mojego i nazwę miasta mojego Boga, Nowego Jeruzalem, które zstępuje z nieba od Boga mojego, i moje nowe imię. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. <clears throat> Mamy dzisiaj wyjątkowy tekst, nie tylko ze względu na to, że mamy właśnie tekst objawienia świętego Jana, który jest dość trudną księgą, bo jest tam dużo symboli, które trzeba rozwikłać, ale też język jest specyficzny. Jest z pogranicza takiej poetyczności, no i jakiejś historyczności, bo niektórzy doszukują się faktycznie historii, jeżeli nie przyszłości oczywiście w tym tekście. Natomiast jest ten tekst wyjątkowy dlatego, że listów do zborów było napisanych 7. Problem jest taki, że 6 było krytycznych i to tak naprawdę mocno. Natomiast jeden jest w miarę pozytywny, żeby nie powiedzieć, że nawet ten zbór jest chwalony i właśnie ten zbór w Filadelfii jest zborem chwalonym.
Dlaczego? Dojdę do tego trochę później, natomiast zobaczcie, nie jest wcale oczywiste, że Kościół, jakkolwiek go pojmiemy, czy będzie to Kościół konkretnej denominacji, czy będą to poszczególne parafie, że raczej zasługuje na pochwałę. Tak? Zresztą rozmawiamy, wiem, mam świadomość tego, że no raczej o Kościele mówi się źle. Jak zaczyna się wchodzić w poszczególne meandry, to te powody myślę, że większość z nas kojarzy i zna. Natomiast powiem szczerze i uczciwie, niespecjalnie usłyszałem od kogokolwiek, czy tutaj w parafii, czy jakby z zewnątrz, że ktoś chwali Kościół czy parafię. Jak chwali, to poszczególne rzeczy. Czy to remont, który został wykonany, czy to poszczególną grupę parafialną, która jest w jakiś sposób aktywna, czy to ilość dzieci na szkółce. A nawet jak są chwaleni, no zawsze doszukujemy się, no ale to jest i jakiś tam powód, tak? No ale. Tutaj Jan pozwala sobie oczywiście poprzez przekazanie przez natchnionego i wywyższonego Jezusa raczej nie krytykować, tylko powiedzieć wprost, że ten zbór jest wzorem. Jest wzorem. I w zasadzie nie ma żadnego ale. No to w takim razie myślę, że warto się przyjrzeć, dlaczego zbór jest chwalony, no bo być może jest to jakiś przykład dla każdego z nas, żeby no może być też takim zborem, który za jakiś czas, jeżeli będzie wystawiona cenzurka, no żeby dostać tą przynajmniej ocenę dobrą. Oczywiście tutaj mam nadzieję, że czujecie, że to nie o to chodzi, żeby tutaj wystawiać cenzurkę, ale generalnie o to tutaj w tym tekście poniekąd wychodzi, tak? Wszyscy dostali pałę, tylko zbór Filadelfii piątkę. No. No i teraz tak, co to jest w ogóle za zbór? Czy to jest w dużym mieście, czy małym mieście, zbór duży, mały, bogaty, biedny, o co chodzi? Filadelfia to nie jest to, o czym my myślimy dzisiaj, tak? Widzimy tam na północnym wschodzie Filadelfię, tych wszystkich ludzi pływających gdzieś tam po oceanie, to nie to. Ta Filadelfia to Turcja dzisiejsza, bardzo blisko Efezu. Miasto dość młode, znaczy na tamten czas młode, bo najprawdopodobniej powstało w II wieku przed naszą erą. Dwóch braci stwierdziło, że zrobią taki prezent dla siebie nawzajem, oczywiście bogatych braci, cesarzy, ze względu na to, że ludzie, którzy wokół tego miejsca się gromadzili, byli bardzo pobożni. Ale nie byli pobożni oczywiście, to nie byli jeszcze chrześcijanie. Generalnie byli to ludzie z tego bardzo zaangażowani w grecki panteon, znaczy w kultywowanie wiary w grecki panteon, rzymski panteon. Tak? No i stwierdzili, że wybudują taką małe Ateny, gdzie będzie dużo świątyń, będzie dużo pomników, no i ludzie będą mieli przestrzeń do tego, żeby wyrażać swoją religijność jak najbardziej. Nie wiemy do końca, kiedy chrześcijanie się w Filadelfii pojawili. Najprawdopodobniej mówimy o II wieku naszej ery, czyli około 100 któregoś roku, czyli dość szybko. Bo mamy świadomość tego, gdzie jest Izrael, gdzie jest Turcja. No to dzisiaj to pewnie to jest kilka chwil samolotem jesteśmy na miejscu. Natomiast mamy tutaj świadomość tego, że ci ludzie musieli z jakąś ideą się wydostać z Izraela, tą ideę przedstawić ludziom, ci ludzie musieli w to uwierzyć, no i zacząć się gromadzić. No to tu mamy około 100 paru lat i ludzie zaczęli tworzyć przestrzeń, zbór, grupę ludzi, którzy, no właśnie, za co oni zostali pochwaleni i co oni tak naprawdę zaczęli robić. Mamy tylko taki mały sygnał w dzisiejszym tekście. To, za co są chwaleni. Mieli otwarte drzwi. Te otwarte drzwi są symbolem różnorakim. Przede wszystkim otwartości ludzi na tych, którzy są wokół nich, ale też te otwarte drzwi świadczą o tym, że byli otwarci głosić to, w co sami wierzyli. I w zasadzie dalsze teksty, dalsze słowa Apokalipsy pokazują, że właśnie o to chodziło. To byli ludzie otwarci, nie byli zamknięci na innych i byli gotowi mówić, świadczyć, propagować misję, może nawet propagandę chrześcijańską na tamtym terenie. No dobra, no to mamy już powód. Dlaczego zbór Filadelfii został pochwalony? Że są otwarci. No to jakbyśmy zadali pytanie, czy Kościół dzisiaj jest otwarty? Dla wszystkich, na wszystkich, ze wszystkimi chce się bratać, czy raczej mówi, że z tymi nie, a z tymi tak, tych wywyższa, tych poniża? No to myślę, że już każdy sobie jakąś tam odpowiedź znalazł. Ale to jest ogólne, Kościół. No to czy Kościół poszczególnej denominacji, rzymskokatolicki, prawosławny, luterański, reformowany, zielonoświątkowy, wolnochrześcijański, czy to są ludzie otwarci, czy raczej zamknięci?
Dobra. No to zejdźmy jeszcze niżej. Czy poszczególne diecezje, znaczy w naszym kontekście rzymskokatolickim i prawosławnym mówimy o diecezjach, w innym kontekście mówimy o senioratach, mówimy o poszczególnych parafiach. To czy te poszczególne administracyjne okręgi są otwarte? Czy diecezja katowicka Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego, czy nasza parafia w końcu jest parafią otwartą, czy zamkniętą? No i teraz tak patrzę po waszych twarzach, bo widzę, że rozkminiacie. Jest, nie jest? Te drzwi są otwarte, zamknięte? Znaczy umówmy się szczerze, nikt nie stoi przed wejściem kościoła i mówi zakaz wstępu. Nikt w kościele też jak ktoś przyjdzie nie powie, słuchaj, nie mamy tutaj dla ciebie miejsca, miejsca wszystkie są zajęte, one są dla poszczególnych ludzi. Nie, nie, tu nie masz miejsca. Nawet powiem szczerze, że wczorajsza impreza jest takim chyba odpowiedzią na to, czy jesteśmy otwarci, czy nie. Wyszło to chyba lepiej niż nam się wydawało, bo zrobiliśmy to niby dla naszych parafian, ale poprosiliśmy, żeby, jeżeli jest możliwość, żebyście zaprosili swoich znajomych. No i faktycznie bardzo dużo ludzi wczoraj było. Wydaje mi się, że czuli się tu dobrze, bo zostali na kawę, zostali na bogracz, jedli, rozmawiali. Czy jest to miejsce, które jest otwarte? Znaczy ja z czystym sumieniem ze swojej strony mogę powiedzieć, że nasza parafia jest parafią otwartą. No dobra. No to na to mamy odpowiedź. Ta cenzurka zbliża się do miernego. Nie niedostateczny, jest miernie. Znaczy, żeby nie było, wczoraj było bardzo dobrze, ale żeby tak nie wystrzelić, bo jeszcze chcę coś dopowiedzieć, dlatego może być troszkę wyższa ta ocena. Drugim powodem, dla którego Filadelfia została pochwalona, to oprócz tego, że mają otwarte drzwi, to jest też misja. W sensie gotowość mówienia w tego, w kogo się wierzy, innym. No i poszczególnie znowu Kościół, poszczególne kościoły, diecezje <clears throat> i parafie. Czy my możemy określić się jako parafia misyjna? Czy my sami, jako poszczególni członkowie tej parafii, jesteśmy otwarci i gotowi mówić o Bogu innym? Czy jest to raczej taki temat, który no tam lepiej o Bogu tam się lepiej nie gadać. No to się pokłócimy. O Kościele też nie warto.
I tu wydaje mi się, <laughs> oczywiście wczoraj w kościele było fantastyczne rozważanie, nie moje, żeby było jasne. Był piękny śpiew Doroty i zespołu. No, mowa była tutaj o Bogu. No, generalnie można powiedzieć, w kościele działa się misja. Okej. Natomiast prawda jest taka, że misja dzieje się zawsze na zewnątrz. Tutaj nikt nowy się nie pojawi, jeśli my nie wyjdziemy na zewnątrz. I wiecie, znaczy możemy powiedzieć, dobra, no macie transmisję internetową, to jest wyjście na zewnątrz. Super. Zresztą nawet teraz, jak wybrali nowego biskupa w naszej diecezji, to Wojtek też powiedział, że musimy być kościołem, który wychodzi do ludzi tam, gdzie są i właśnie wspomniał o tym, że tam, gdzie są, to są oczywiście w swoich telefonach, smartfonach i tam też kościół powinien być. To są plusy i minusy, bo wiadomo, że jak są w smartfonach, no to generalnie no to są gdzieś tam u siebie w domu, niekoniecznie muszą być tutaj. Jest cała taka dyskusja na temat tego, jak tą misję prowadzić, tą powiedzmy internetową. Natomiast prawda jest taka, że mamy możliwości wyjścia na zewnątrz. Kościelnie. Ale naszą misją, taką, która przynosi największe efekty, jesteśmy my. Jesteś ty, ty i ty i ja też. I nawet nie wtedy, kiedy mówię, może nawet przede wszystkim nie wtedy, kiedy mówię, może nawet nie wtedy, kiedy zdarza mi się kłócić i wykłócać i mówić o swoich przekonaniach, to nawet wtedy nie. Tylko wtedy, kiedy spędzam swoje życie, które ma bardzo określone wartości, które są spowodowane tym, że wierzę w Boga, wierzę w tego zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, który dał mi tak wiele. A ja tylko chcę się odwdzięczyć, żyjąc najlepiej jak się da. Nie kłamiąc, nie oszukując, będąc dobrym, uczciwym, etc. Oczywiście zdarza mi się potknąć, jak każdemu z nas. Ale to też jest po coś. Nie po to, żeby teraz to ukrywać, zakopywać, powiedzieć, nie, nie, no ja wierzący w życiu nie popełniam błędów. Nie. No może właśnie przede wszystkim wtedy powiedzieć, popełniłem błąd, przepraszam. Wiecie, powiem wam taką sytuację absolutnie z życia. Mieliśmy taką imprezę 2 tygodnie temu w Gdyni. To było takie coroczne święto z marynarki wojennej. Oczywiście nabożeństwo i potem taki bankiet no powiedzmy tam razem z marynarzami, z pracownikami naszego duszpasterstwa. Ja jakoś nie czułem się najlepiej, w sensie takim nie chciałem do ludzi, no tak wiecie, no czasami człowiek ma taką handrę, nie czuje się najlepiej, nie? No i tak w zasadzie sobie stanąłem z kolegami, rozmawiałem, no jak tylko pojawiła się taka możliwość, no to po angielsku, uciekłem, nie? Do domu, do rodziny, do rodziców, nie?
Byłem w tym tygodniu w Warszawie, no i koleżanka, która z nami pracuje, mówi: Marcin, wiesz co, słuchaj, nie wszystkim tego nie powiem, tobie powiem. Bardzo żeśmy się źle poczuły. A ja mówię, ale o co chodzi? No wiesz co, no tak, ani żeś nie pogadał, ani żeś się nie pożegnał. No tak powiem szczerze, tak, no po chamsku trochę, nie? Kurczę, jak mi było głupio, nie? To są 10 lat z tymi ludźmi pracuję, nie? I w zasadzie tak, no czułem się źle, no ale czy oni wiedzą, że ja się czułem źle? Wiesz, no i znaczy od razu przeprosiłem, słuchaj, no naprawdę nie chciałem ani was urazić, to nie, w ogóle nie o was chodzi, no po prostu miałem taki dzień. Ale poszedłem do wszystkich moich koleżanek, które też się tak poczuły, bo ta jedna stwierdziła, że nam to powie. I słuchajcie, one były w szoku, że ja przyszedłem i przeprosiłem. Naprawdę? Ty przepraszasz nas za takie coś? Ja mówię, tak, bo się z tym absolutnie źle czuję. Nie byłem tego świadomy, dopóki mi tego nie powiedziały. I zobaczcie, to jest, ktoś powie, no w sumie niepotrzebne, a ktoś, albo ktoś inny powie, nie, no w sumie fajnie zrobił. Tylko wiecie, doszło do konfrontacji. Ja usłyszałem coś, co było dla mnie przykre. Wolałbym oczywiście tego nie słyszeć. Wolałbym nikogo nie obrazić. Przecież mam swoje życie, no niech mi dadzą spokój, tak? No ale z drugiej strony, no poczuły się urażone, no to mi to powiedziały. I w tych relacjach otwartości właśnie o to chodzi. Musimy umieć sobie komunikować poszczególne rzeczy, bo my mamy bardzo często do siebie jakieś tam pretensje, jakieś takie ale. Tak? I to jest te ale, które bardzo często zamyka drzwi. W zborze, w relacjach pomiędzy nami, w małżeństwach, w relacjach rodzinnych. Mamy ale, ale nie, nie, nie będziemy mówić, nie, nie, to ten. I to jest to, co zamyka drzwi. One najpierw są zamknięte tak, że tutaj między nami, ale w którymś momencie te drzwi, które miały być otwarte i za które Filadelfia została pochwalona, też zostają zamknięte. Bo tu zaczyna być tak gęsto, że tu nikogo nie chce być. Bo ludzie wchodzą i mówią, no niby są ludzie, ale widać, że coś do siebie mają. I to nie są dobre rzeczy. I ja jak wszedłem do duszpasterstwa, kiedy ja tam byłem? Dzisiaj już zapomniałem. Poniedziałek, wtorek, jakoś tak. To czułem, że coś jest nie tak. Czułem. No ale oczywiście, no, kawka, herbatka, jakiś tam small talk, tutaj tego, sprawy załatwienia i tak dalej. Aż w którymś momencie usiadłem w ostatnim gabinecie i dostałem takiego strzała, nie? I nagle wszystko stało się jasne.
Nagle drzwi się otworzyły, ale gdyby nie moja taka, jakby faktem, to jest moja naturalna reakcja, tak? Raczej staram się łagodzić, staram się przyjąć na klatę to, co ktoś do mnie ma i pójść przeprosić. Ale te drzwi mogły być zamknięte na bardzo długo. Tak? Bo gdybym wyszedł z gabinetów i powiedział, dobra, słuchajcie, załatwi się za rok, za trzy, za miesiąc, nikt nie będzie o tym pamiętał, to mogłoby się okazać, że za 2 miesiące jak przyjadę, to tam już nie będzie chciał nic ze mną gadać. Bo ktoś zapomni, bo ktoś nie wiedział, ktoś powiedział, a, nie ma sensu. Tylko to nie jest tak, że nie ma sensu. O każdą relację warto dbać. Przede wszystkim o relację naszą z Bogiem. Właśnie to nie jest bez różnicy, że powiemy, a nie warto się modlić, a nie warto czytać. No właśnie nie. Warto się modlić, warto z Bogiem rozmawiać, warto czytać, warto sobie nie odpuszczać, warto powiedzieć, no będzie bolało, no będzie bolało, no ktoś mi powie w twarz, jaki jestem, to jak się zachowałem, no to będzie bolało. Ale to jest uzdrawiające. I to powoduje to, że drzwi nie zostaną zamknięte. Jeżeli drzwi nie będą zamknięte, to będą otwarte. A jak będą otwarte, to znaczy, że wszystko będzie transparentne. A jak będzie transparentne, to znaczy, że takie zachęcające. A jak będzie zachęcające, to i ludzie będą. A jak zobaczą drzwi zamknięte, jak zobaczą, że jest jakaś transparentność, ale taka nie do końca. Jeżeli zobaczą, że no, można powiedzieć, ale nie wszystko, no to tutaj zaczyna być taka bardzo śliska powierzchnia, na której kościoły bardzo szybko się mogą rozjechać. I Filadelfia miała otwarte drzwi z różnych powodów. Byli gotowi iść i mówić rzeczy, które chyba nie były popularne. No bo umówmy się szczerze, tak jak powiedziałem, do miejsca, w którym był prowadzony kult bardzo intensywny bogów rzymskich, z pięknymi świątyniami, z pięknymi rzeźbami. Oni teraz przychodzą, podejrzewam, nie z takim kościołem, nie z taką działką jak nasza, nie z takimi pięknymi drzewami posadzonymi wokół jak ostatnio my, tak? Tylko no tak po prostu, tak? Z buta wchodzą i mówią, w co wierzą, w kogo wierzą. No to tak przy tych świątyniach, przy tych pięknych, wybudowanych, murowanych pomnikach, to tak to blado wygląda. Ale się nie bali. Bo uczciwie wierzyli i uczciwie otwierali samych siebie na to wszystko, co wokół. Tak więc myślę, że to jest jakaś tam nauka dla nas, żeby zawsze przede wszystkim walczyć o relację z naszym Zbawicielem, bo ta relacja, ona będzie czasami relacją Gorzką, bo pokazującą nas samych w nie najlepszym świetle. Ale to spowoduje, że będziemy mieli refleksję na temat samych siebie, na temat innych i będziemy gotowi powiedzieć, dobra, to powalczmy o tą relację między nami. Co zrobiłem ci źle? Czego oczekiwałeś, a czego nie uczyniłem? Co jestem w stanie ci dać? Czego nie mogę? Bo być może nie mogę, no ale to powiedz, że masz takie oczekiwania wobec mnie. I wtedy być może te drzwi zostaną szerzej otwarte i wtedy to, co mówimy i to, jakimi jesteśmy, będzie w jakiś sposób wizytówką tego, w kogo my wierzymy. I ludzie powiedzą, nie no tak, to chyba my też chcemy. I to będzie najlepsza misja i być może wtedy ta cenzurka, kiedy przyjdzie kiedyś taki czas, kiedy jakiś apostoł dostanie od natchnionego Boga informację, że był taki zbór w Tychach, to może i nasz zbór w Tychach będzie taką cenzurką obdarzony lepszą niż mierna. Dzisiaj myślę, znaczy nie jestem w stanie nas oceniać, no to musiałbym sam siebie ocenić poniekąd, ale myślę, że jest dobrze, ale może być jeszcze lepiej. Wtedy, kiedy zaczniemy od tego, który ma przyjść, zejdziemy troszkę niżej do nas samych i potem przeniesiemy tą refleksję na nas i na tych, których mamy obok siebie. Tego wam życzę w Adwencie. Amen.